Moja przygoda z muzyką rozpoczęła się od tego, że mój tato zaciągnął mnie do klasy akordeonu pana Smolika. Ale jakoś akordeon to nie było jakieś wielkie moje marzenie. Na początku to był taki w sumie obowiązek, takie udowodnienie sobie, że potrafię. Aż to się przeistoczyło praktycznie całe moje życie. Wszystko się zaczęło przez tatę. On grał na trąbce co weekendy, sobota, niedziela. Chałturzyliśmy sobie razem. A w ogóle na sam początek, jak byłem malutki, to grałem na perkusji. Ale nie tak. Mam nawet gdzieś zdjęcie z takiej perkusji, takiej dużej, normalnej, takiej jak już w zespołach grają. I na tej perkusji coś tam mnie tato uczył, bo on też grał na trąbce, na perkusji, na wszystkim, co się dało.
A ja trochę pograłem, 22 lata grałem po weselach, po zabawach. Bo nie zagrał, nic dawno nie było grane. Może to trochę jest i dziedziczne, bo moja rodzina, dziadkowie, dziadek grał, tato grał w orkiestrze, taty bracia trzech grało też, także ogólnie tak idzie jedno po drugim.
Nauczył pan syna?
No trochę tak, czasem tam, że mu jakieś wskazówki udzielę, ale to niedługo do później on już sobie więcej dał rady jak ja. No i trzeba było nieraz jego posłuchać.
Dzień na trasie wygląda tak, że rano wstajemy, nie wiem, koło 6. Gdzieś koło 7 już od razu jest próba. Do koło 13, 14. O 15 obiad, o 16 dalej próba. Tak do 24, do 1 w nocy. Czasami się zdarza, że do 3 w nocy, jak jest taka potrzeba, to mamy taki przede wszystkim przeważnie tydzień prób i później mamy 2 tygodnie koncertu.
Oj nie, nie myślałam aż tak daleko, że zajdzie. Po prostu no poszedł, no bo chciał. Dopiero to się rozwinęło jak był w gimnazjum. <laughs> Radość, radość, że doczekałam, że jest. Na pewno jest zdjęcie, jak Tomek siedzi za perkusją, <laughs> można trąbce. Tak, tak, że był taki malutki. Ja wiem, ile miał. Do pierwszej klasy? Może nie chodził nawet jeszcze.
U nas zawsze w domu było <laughs> głośno, zawsze się coś tam działo, prawda? Począwszy od taty, później siostra ćwiczyła, grała na flecie tym poprzecznym, więc rok różnicy między nami to było, to miałam na bieżąco. Później Tomek za 15 lat, bo między nami jest 15 lat różnicy w wieku, więc no był mały, mały, fajnie, fajnie, zaczął do tej szkoły chodzić i no i ciągle, no jednak z tym instrumentem gdzieś w domu zawsze było. Jeden był głośniejszy, <laughs> drugi trochę cichszy, ale było. No ja byłam tak jakoś z boku nigdy. Znaczy chodziłam 2 tygodnie do szkoły muzycznej, ale jakoś nie w tą tonację, nie bardzo.
Jak po prostu pierwszy razem grał w orkiestrze, taki malutki, ile miał ten czas, 11 lat chyba. 11, może 12. Z tą orkiestrą z Jaćmierza w Głogowie Małopolskim i grał na solo taki utwór i wygrał tam pierwsze miejsce, zajął jako solista na klarnecie. To jury się dziwiło, że taki malutki, jeszcze takie zimno było, jeszcze tam się go dopytywali, czy nie zmarzł w ręce, że tak mu potrafiły te paluszki chodzić, bo naprawdę mu wyszedł ta solówka konkretnie, że byli no, zadowoleni, zadziwieni, że takie dziecko już potrafi tak grać.
Tomuś jest jednym z najsympatyczniejszych moich uczniów. Ma dobre serce, jak ja to określam. A to w muzyce jest konieczne, ponieważ to słychać w graniu. Czy ktoś ma dobre serce. Ktoś może być bardzo sprawny, może być zdolny, ale jak nie ma dobrego serca, to muzyka jest martwa wtedy. A Tomuś ma dobre serce. To jest jego ważny atut. On jest bardzo wrażliwy.
To jest jego instrument z wyboru serca, klarnet. To się rzadko zdarza, naprawdę.
Pierwszy koncert z Filharmonią to był w Bydgoszczy, tak, w Bydgoszczy. Graliśmy z Młodą Polską Filharmonią. To był pierwszy koncert, to było takie pierwszy koncert w ogóle z orkiestrą symfoniczną, który grałem w orkiestrze symfonicznej i w ogóle było wielkie przeżycie, jak była pełna sala, jakiś tam festiwal, multum ludzi w koło, jakieś tam relacje i to było takie no, mocne przeżycie. Wielki stres i później wielkie szczęście, że wyszło.
No jest Tomek przykładem dziecka, które równocześnie jest utalentowane, bo przede wszystkim od tego trzeba zacząć, że mamy tutaj taką zbitkę talentu i niezwykłej pracowitości. Tomek przez całe lata bardzo ciężko pracował. Teraz ma tego efekty. Tomek również jest chłopcem takim skromnym. To jest niezwykle ważne, że on, ta jego skromność, pewna taka otwartość na ludzi, ciekawość powoduje, że mimo tego, że osiągnął już dość dużo sukcesów, nie zatracił tej właśnie skromności. I to też, to jest największym sukcesem.
Ten pierwszy etap to był krótki, bo tam do 5 minut mieliśmy grać. I skończyłem, wróciliśmy do domu, zacząłem sobie oglądać telewizję, puściłem mecz, bo tylko to rozumiałem tam w afrykańskiej telewizji. Później pojawiły się wiadomości, zobaczyłem swoją twarz i się zadziwiłem. No i okazało się, że dostałem się do finału jako jeden tam z 10. W piątek był ten koncert finałowy, grałem jako ostatni, tak. Wyszedłem, zagrałem, zostałem owacyjnie przyjęty i musiałem zagrać bis.
No to było duże zadziwienie, no bo gdzież taki, z takiego Sanoka taki mizerny Tomek, <laughs> żeby aż takie wysokie miejsce zajął. No ale najwyraźniej musiał coś tam zaprezentować, kiedy go tak docenili.
Wcześniej to był obowiązek. Przede wszystkim obowiązek. A teraz, no to w sumie to jest to, co będę robił przez całe życie, przez resztę życia, mam nadzieję.
To jest największym sukcesem, że mimo tego, że widział już i to, i owo, i wygrał wiele konkursów, to jest dzieckiem, które doskonale zna swoje miejsce w życiu i myślę, że to powoduje, że te sukcesy będą jeszcze większe. O Tomku jeszcze będziemy słyszeć.